Dzień dobry. Dzisiaj spotykamy się na drugim cyklu rozmów o poczuciu przynależności. Znowu spotykam się z moją koleżanką Lucyną Milanowską i ja jako autorka książki The Alphabet of Belonging, Agnieszka Sieradzka, będziemy rozmawiać właśnie na ten temat szczególnie ważny dla nas w obliczu zbliżających się świąt. Za miesiąc już święta i temat rodziny i bliskich relacji jest bardzo bliski i często się okazuje, że jest też bolesny dla osób, które y, mieszkają, nazwijmy to właśnie na emigracji. I stąd y, temat y, jakże ważny i postanowiłyśmy kontynuować nasz temat o poczuciu przynależności. Y, dziękuję Ci, Lucyna, za to, że y, zgodziłaś się na tą rozmowę.
Bardzo mi miło, Agnieszko, kontynuować ją. Zacznijmy od, od właśnie takiego pytania, które gdzieś tam bardzo mnie nurtuje i ciekawi.
Mhm.
Jakie są powszechne błędne przekonania ludzi na temat tego poczucia przynależności? Jakie są mity, w które wierzymy, jakie są tak, co?
Mhm.
Co my sobie o tym myślimy, co niekoniecznie jest prawdą?
Okej. Ja mogę powiedzieć, co ja, w co ja wierzyłam i z czym się spotykam teraz, rozmawiając z moimi klientami, ale również przyjaciółmi na ten temat. I trochę dotknęłyśmy tego tematu w poprzednich naszej rozmowie, czyli największy mit związany z poczuciem przynależności w moim rozumieniu jest właśnie to, że my wierzymy w to poczucie przynależności, czyli nie mamy poczucia sprawczości, że możemy stworzyć to poczucie przynależności dla siebie i je wewnętrznie odbudować. To według mnie y, okazało się największym y, mitem, w który ja wierzyłam <laughs> i który staram się obalić i y, pomóc y, moim klientom i przyjaciołom, żeby odbudować właśnie takie poczucie przynależności w sobie i, i uwierzyć, że, że mamy tą siłę sprawczą, bo tak naprawdę i to, o czym ja piszę w książce, jest związane z tym, z jakim nastawieniem podchodzimy do, do nowej rzeczywistości. Nowej rzeczywistości mam na myśli nowe relacje, nowe osoby, które spotykamy, nowe sytuacje nawet, nowe role, rozwój kariery, nowe zadania, i które mogą dotyczyć zarówno promocji, czyli zwiększenia zakresu obowiązków, ale również trudnych sy- sytuacji w pracy. I często jest nam bardzo trudno się odnaleźć w takiej, w takiej sytuacji, ale właśnie nie mamy wrażenia, że, że to od nas i od naszego nastawienia zależy wynik konkretnej sytuacji. I ja mówię o tym w książce właśnie, że z każdym, w każdej sytuacji mamy do wyboru albo nastawić się z pozycji bezpieczeństwa, czyli i takiej ciekawości i, i, i próbowania zrozumieć, jak, jak ta sytuacja się rozwinie, jak rozwinie się relacja z nową osobą, jak, jak, jak rozwinie się dany ciąg zdarzeń, albo z takiego bardzo, nazwijmy to prymitywnego, ale to związanego z naszym człowieczym instynktem, szukania zagrożeń i unikania tych zagrożeń. Czyli jeśli jest nowa sytuacja, to, to bardziej <laughs> naturalne, instynktowne dla nas jako ludzi jest oczekiwanie zagrożeń i próbowanie uniknąć tych zagrożeń. Czyli badania naukowe wskazują, że jesteśmy bardziej zmotywowani, żeby unikać zagrożeń, niż otrzymać jakieś nagrody. To samo nastawienie ja odnalazłam w budowaniach, budowaniu relacji. Czyli jeśli kto, spotykamy nową osobę, która wydaje się nam, że jest inna, to czy, czy możemy jakby zmienić nastawienie w taki, w taki sposób, żeby, żeby nie, że tak powiem, nie odstraszyć tej osoby, bo tak naprawdę nasze nastawienie generuje efekt zwrotny, czyli odpowiedź tej osoby. To był największy mit, który ja wierzyłam, w sensie, że nie mamy kontroli nad tym, jak budujemy relacje, a okazało się, że mamy.
Mhm.
I, i stąd właśnie ta książka.
Mhm.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!